Notatka to komentarz informujący o postępie zadania, dodawany przez pracowników zaangażowanych w jego realizację. Za pomocą notatki można zmienić wartość procentową postępu zadania, a także termin jego realizacji. Z rozwijanej listy Operacje wybieramy polecenie Dodaj notatkę, a następnie wprowadzamy treść notatki, szacowany procent zaawansowania realizacji zadania, nową datę realizacji zadania, jeśli następuje zmiana. Do notatki możemy dołączyć pliki. Wskazujemy, czy informacja o dodaniu notatki ma zostać wysłana mailem do osób związanych z zadaniem. Zaznaczenie kwadracika powoduje wysłanie maila z informacją.